Hej, cześć, witam Was bardzo serdecznie w Gamecastie, czyli programie opowiadającym o grach komputerowych, więc zapraszam do pierwszego odcinka. Lubicie komiksy? Co powiecie na komiks opowiadający o wydarzeniach z serii Max Payne? Tak jest, nie inaczej firma Rockstar w porozumieniu z firmą Marvel postanowiła wydać swój własny komiks. Pierwszą część zatytułowaną After the Fall można już pobrać z internetu w wersji angielskiej, za dwie następne niestety będzie trzeba zapłacić. Niemiecki deweloper gier zapowiedział niedawno tytuł, który z pewnością ucieszy fanów wampirów. Chodzi oczywiście o grę Dark. Jak wiadomo z pierwszych, z pierwszych informacji, gra ma rozgrywać się we współczesnym, e, mrocznym świecie, a sam gracz ma wcielić się w zombiaka, wampira żądnego krwi. E, gra ma zostać wydana w dwa tysiące trzynastym roku w pierwszym kwartale i będzie obsługiwana przez takie platformy jak P C, Xbox trzysta sześćdziesiąt i najnowsze PlayStation. Znacie już minimalne wymagania Max Payne'a trójki? Jeśli nie, to posłuchajcie. Według producenta, aby uruchomić na niskich detalach Max Payne'a trójkę, będzie potrzebny procesor Intel Dual Core dwa kropka cztery gigaherca, dwa giga RAM i grafika Nvidia GeForce osiem tysięcy sześćset G T z pamięcią pięćset dwanaście megabajtów oraz dysk trzydzieści gigabajtów. No to jest po prostu sporo i to jeszcze nie jest aż tak szokujące. Producent także podał, y, zalecane, zalecaną konfigurację komputera, aby odpalić grę na full, na pełnych, na wysokich, na ultra. Nie wiadomo jak to będzie w detalach, więc rekomendowane wymagania Max Payne'a trójki według producenta to Intel Core i siedem sześciordzeniowy taktowany zegarem trzy kropka zero sześć gigaherca, do tego szesnaście gigabajtów pamięci RAM i kosmiczna grafika, y, Nvidia GeForce G T X sześćset osiemdziesiąt z pamięcią dwóch gigabajtów. No, szczerze zaskoczyły mnie te rekomendowane wymagania. Taki strasznie duży przeskok jest między minimalnymi i rekomendowanymi. Y, Jeżeli te rekomendowane są, y, naprawdę aż tak wymagane, zobaczymy, co firma Rockstar Games da nam po prostu za taką kosmiczną konfigurację. Co słychać na rynku konsol? Nie za wiele, ale jednak w sieci pojawiły się ciekawe informacje, gdyż jedna z firm amerykańskich zajmujących się grami komputerowymi i wideo doniosła i twierdzi, że firma Flextronics Flextronics, tak jest, yy, odpowiedzialna za złożenie poprzedniego Xboxa trzysta sześćdziesiąt i jeszcze bardziej poprzednika jego, czyli Xboxa, pracuje nad kolejną konsolą, czyli Xboxem siedemset dwadzieścia. To są jedynie małe przypuszczenia, ponieważ Microsoft tego nie skomentował. Jednak jeżeli już ta konsola będzie zapowiedziana oficjalnie, to jednak szybko nie trafi na półki sklepowe, gdyż wiadomo, najpierw zostanie udostępniona deweloperom gier, by mogli stworzyć na nią jakieś ciekawe tytuły. W sieci pojawiło się bardzo dużo informacji na temat nowego dziecka Treyarch, czyli Call of Duty Black Ops dwa. Co wy myślicie na ten temat? Zapraszam do komentowania poniżej.